Siema, dziś pokażę wam, jaki jest sklep w Fortnite. Tutaj, dobra, patrzcie. Jest takie rozszczepione światło, nowy kilof. Nie wiem, mi się podoba nawet. Fajny taki. Chociaż mógł, mogliby go trochę dopracować bardziej. Tu jest esencja. Fajne, fajne. Zmienię jeszcze model. Czekajcie. No. Fajnie, że nie działa. <laughs> Dobra, tak po prostu wygląda. To jest jeszcze łuna. Łuna, tak się mówi. Są dwa style. Taka. Fajną czapeczkę ma. Też jest fajna. Taki ma plecak. Mm, rdzeń. Mi się bardziej trochę podoba niż właśnie od tej esencji. Takie fajne, czarne i takie zielone kropeczki. Takie zielone, przezroczyste trochę. Mm. Podobny skin do tamtej dziewczyny, tylko w stylu mężczyzny. Też ma dwa style. Taki. Te włosy ma. Już bez czapeczki. I taki. Plecak taki. Tylko taki, taki. Jaskrawy topór. Ma dźwięki. No to super. L trzy nie działa. Mega nietoperz. No taki fajny, tylko czy to powiedzieć, czy to jest nie. A w sumie te uszy? Hmm. Czy no ja bym nie kupywał, bo ja lotni w ogóle nie kupuję. To mi się bardzo podoba, to jest dla mnie najładniejsza lotnia w całej grze. Ale raczej też bym ich nie kupił, bo, bo to tylko lotnia. Koc. No, komuś się na pewno się podoba. Mi się nie podoba akurat. Zjawa, mam kupiony już dawno. Taki fajny kilof, mi się podoba. Wyginek, no. Hmm. Tak. No, mi się nie podoba. Ja bym go w życiu nie kupił. No. Taki śmieszny plecak ma trochę. O tak, patrzcie, o. <laughs> Prawdziwe serce. Mam to kupione. Springfield oczywiście też mam kupione. No i co, w ogóle ze sklepu. Oczywiście mój kod to Ewela. Napiszcie w komentarzach, jaki wy macie nick, ten y, kod, sklep, kod twórcy. Bo ja mam akurat Ewela, więc wiecie. Dobra. To tyle ze sklepu. Jeżeli chcecie, żeby był codziennie sklep, zostawiajcie suby z dzwoneczkiem, łapki w górę, jakiś fajny komentarz zostawcie i tyle. Siema.